Tatuś kameruje. Tatuś kameruje. Daj rączkę. Do kamery spójrz. Zobacz. Taka duża dziewczynka. Ale narobi ryku. Narobisz ryku? Nie. Nie, udało się. Jedna rączka. Hopsia. Jest. Druga rączka. Daj mamusi rączkę. Och, ta rączka jakoś nie chce przejść. O, jest. Tak. Taka już jestem duża, tak? Ten śpiochy na 62 to akurat na nią.
No.
Te wody. Patrzcie.
To co dzisiaj kupiłem, nie?
No.
No co? E?
Powiedz, nie podoba mi się, co ze mną robicie. Tak? Nie podoba mi się. Patrzcie, jaka duża jestem. Jaka duża jestem, prawda? A? <laughs>
Duża jestem?
Hello. Jakie spojrzenie. <laughs> A mamusia też została skamerowana?
Całość.
Co to, mamusię nie kamerujemy?
No co to mama nie gwiazda wieczoru.
Mama to druga doskonałość po tej małej. Może pierwsza. Ona będzie dopiero <laughs> doskonałość. Patrz, wyprostuj rączkę. Oj. Chyba zaczynamy tego nie lubić, co? Nie? Nie? No? No co? O, jak my pięknie wyglądamy. A! <laughs> O?
No? No cześć. <laughs>
Też macha cześć. Też macha cześć.
Co mamusia robi?
Zbiera córeczkę.
Ale zaraz się to nie będzie nam podobać, nie? Powiedz. Już tracę cierpliwość. Mama, rób to tylko 20 razy szybciej. O kurde, co ty tak rośniesz? <laughs> Co ty tak? Mama ma problem ci to założyć. Nie przesadzasz troszeczkę? Ale ty tu masz już obcisłe. Co ty tak szybko rośniesz? No. Voila. Ale teraz najlepsze się zaczyna. Czapeczka.
O, o, no co? No cześć. No cześć. Maleńko, maleńko. Śliczna moja. Uuu. <laughs> Uśmiechnij się do taty.
Mhm. Tak. Teraz będzie zabawa. Będzie bek. Aha. Hop. O. I ja. Teraz mi się skapło, niewygodnie mi. I za ciepło, co? Kochanie, za ciepło. I teraz najlepsza część programu. Czapka. Czapeczki dzieci uwielbiają najbardziej. No.
Dobra. Na razie na tym kończymy sesję.
Dobra.
Pa, pa.
Pa, pa.
<laughs>